Czy w tej sytuacji należy się zatrzymać przed sygnalizatorem, jeśli nie wymaga to gwałtownego hamowania?
Oczywiście odnosimy to się do materiału nagranego, pokazanego w filmie, ale bardzo ważne jest, że w treści pytania podkreślane było, że nie wymaga to gwałtownego hamowania. I tak naprawdę od momentu zauważenia zaświecenia się żółtego sygnału na sygnalizatorze była bardzo duża odległość, więc tak naprawdę gdyby tylko podjąć właściwą decyzję, to absolutnie nie wiązałoby się to z gwałtownym hamowaniem. W związku z tym mamy obowiązek zatrzymać się w wyznaczonym miejscu, tym samym przed sygnalizatorem. Wyznaczone miejsce tutaj widzimy w postaci linii warunkowego zatrzymania złożonej, złożonej z prostokątów. Także musimy dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek dziewięć procent przypadków, oczywiście oceniając sytuację tak realnie jak ona wygląda, będziemy się w, tych, w takich sytuacjach zatrzymywać. Nie mamy prawa przejechać przez to skrzyżowanie.
Mhm.